Dzień 37. Modlitwa wstawiennicza. Wstawianie się za innymi, prośba o coś dla innych jest czymś właściwym dla serca pozostającego w harmonii z miłosierdziem Bożym. Dopomóż mi do tego, o Panie, aby oczy moje były miłosierne, bym nigdy nie podejrzewała i nie sądziła według zewnętrznych pozorów, ale upatrywała to, co piękne w duszach bliźnich i przychodziła im z pomocą. Dopomóż mi, aby słuch mój był miłosierny, bym skłaniała się do potrzeb bliźnich, by uszy moje nie były obojętne na bóle i jęki bliźnich.
Jeżeli zasmakowałeś, zasmakowałaś już, czym jest modlitwa, to być może miałaś doświadczenie, że chcesz modlić się nie tylko za siebie, ale także za innych. I to jest właściwy kierunek zagłębiania się w smak modlitwy. Modlitwa bowiem prowadzi nas do tego, że zaczynamy widzieć potrzeby drugich ludzi, potrzeby świata. Osobista modlitwa prowadzi nas do tego, aby modlić się za innych. Tak jak Maryja, Matka Nieustającej Pomocy, która uczy nas, co oznacza wstawiać się za tymi, którzy potrzebują modlitwy. Modlitwa otwiera nasze serca na potrzeby drugiego człowieka. Czy już masz to doświadczenie? Czy twoje serce jest już na tyle wrażliwe, aby modlić się także za innych? Czy jesteś w stanie poświęcić czas, aby modlić się za tych, którzy proszą cię o modlitwę? Za tych, którzy potrzebują, a niekoniecznie proszą, a może nawet za tych, szczególnie za tych, którzy nawet nie proszą o modlitwę, a tak bardzo jej potrzebują. Wstawiennikiem może być każdy chrześcijanin, każdy katolik.
Każdy z nas jest wezwany do tego, aby modlić się za innych. Modlimy się o co? O zdrowie, o błogosławieństwo, o siłę, ale przede wszystkim, aby dana osoba doświadczyła łaski zbawienia, doświadczyła Bożej obecności. I ważne jest, aby w modlitwie wstawienniczej nie pretendować do tego, że to ja jestem tym, który sprawia, że ktoś zostanie uzdrowiony, uwolniony, ktoś się nawróci. Wstawiennictwo polega na tym, że wzywam Ducha Świętego, wzywam obecności Bożej dla danej osoby i to Jezus uzdrawia. Duch Święty przemienia, Ojciec obdarza miłością, a ja wstawiam się za tą osobę. Jakże wiele osób nie jest w stanie modlić się samych, bo nie umieją, może stracili nadzieję, może są bezsilni, może zbuntowani przeciwko Bogu. Dlatego ty jesteś wezwany, wezwana, aby być wstawiennikiem. Takim pierwszym miejscem, gdzie możemy praktykować modlitwę wstawienniczą, jest rodzina. Pierwszymi wstawiennikami powinni być małżonkowie dla siebie nawzajem. Rodzice dla swoich dzieci, nauczyciele dla swoich wychowanków, księża, katecheci, siostry zakonne dla tych, którym głoszą Słowo Boże. Każdy z nas, każdy chrześcijanin jest wezwany, aby był wstawiennikiem. Zachęcam cię dzisiaj. Pomódl się za kogoś, kto potrzebuje twojej modlitwy, albo za kogoś, że widzisz, że on potrzebuje twojej modlitwy, chociaż nawet oficjalnie i głośno nie prosi cię o to. To będzie twój dar miłosierdzia dla tej osoby.